Co to był za mecz, co to było za spotkanie kapitalne, jakie emocje do ostatniej praktycznie minuty. Dzisiaj na temat meczów dwóch, ale skupimy się też w dużym stopniu właśnie na temat meczu Real kontra P S G i królewscy wygrywają. P S G odpada, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Co to za klęska, co tam się działo praktycznie. Potem bójka w szatni, Neymar ma pretensje do Donnarummy, musieli koledzy ro-, rozdzielać, tak, wparował też tutaj dyrektor sportowy P S G do pokoju arbitrów, e, sędziowskiego, tak, że tam po prostu były problemy, zawinili, jakby ich obarczał winą za to, że P S G wyg-, przegrało. No właśnie, co tam się działo, praktycznie nieprawdopodobna sytuacja. E, porozmawiamy sobie na temat tego spotkania. Też będziemy rozmawiać oczywiście na temat meczu Manchester City kontra Sporting Lizbona, ale wiadomo, tutaj praktycznie wynik był ustalony od samego początku, no bo pierwszy mecz, zaliczka, e, punktowa, tak, e, bramkowa pięć do zera, no trudno byłoby, mm, praktycznie Sportingowi odrobić tą stratę, nie oszukujmy się, sześć bramek, żeby zdobyli, no to jest po prostu mało prawdopodobne. No właśnie, e, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Nieprawdopodobne spotkanie, mecz Real Madryt kontra P S G trzy do jednego. E, tak wygląda praktycznie to spotkanie. E, dwumecz trzy do dwóch, zwycięstwo tutaj Realu Madryt. Real Madryt odrabia te straty, jeśli chodzi o to pierwsze spotkanie. Ciekawa była sprawa, pamiętam tutaj wypowiedź Mateusza Borka, który był w studiu na T V P Sport przed tym spotkaniem i było pytanie, tak, tutaj właśnie jak się zaprezentuje Real Madryt, no to Mateusz Borek powiedział w ten sposób, że Real Madryt no nie może gra-, zagrać gorzej niż to miało miejsce w ostatnim meczu, tak, Ligi Mistrzów. No i rzeczywiście, tak, no nie mógł się zaprezentować Real Madryt gorzej, bo, e, przecież to była katastrofa, ten pierwszy mecz z P S G, a teraz wszystko po prostu było perfekcyjne. Trudno tak naprawdę się doczepić do czegokolwiek w tym meczu, jeśli chodzi o Real Madryt, tak, bo P S G to już zupełnie inna sprawa, ale P S G po raz kolejny udowadnia, tak, te mityczne sformułowanie, że pieniądze nie grają w piłkę. E, można mieć najlepszych zawodników, obrońców, bramkarzy, e, po prostu zło-, ozłocić ich, tak, m-, można pompować tam mnóstwo pieniędzy i tak to nie jest gwarantem tego, że zdobędą Ligę Mistrzów. A moim zdaniem tutaj to nie jest kwestia problem, jeśli chodzi o zawodników, tylko kwestia trenera, tak, no Pochettino moim zdaniem ma wylot z tego klubu absolutnie, tak, e, jest to tylko kwestia praktycznie czasu. E, musi tam przyjść klasowy trener typu właśnie Zidane, typu Pep Guardiola czy Jurgen Klopp, chociaż wiadomo, że niektórzy z nich mają po prostu ważne kontrakty, a przede wszystkim Zidane moim zdaniem, e, żeby poprowadził ten klub do sukcesów, aczkolwiek może to nie być takie łatwe, bo wiadomo, że Mbappé no też wyleci z tego klubu, tak, znaczy nie wyleci, nie wyrzucą go, tylko sam chce opuścić, prawdopodobnie pójdzie do Realu Madryt, no wszystko na to wskazuje też podczas tego meczu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na, ta, na taką rzecz, że podczas tego meczu, jak na przykład piłkarze Realu Madryt faulowali, e, Mbappé, To on nie miał pretensji do, do nich jako piłkarze, tylko zaraz kierował pretensje do sędziego. Czyli jakby zdawał sobie sprawę, że nie chce mieć pretensji do kolegów z Realu Madryt, tak, bo oni zaraz będą kolegami z drużyny za kilka miesięcy. Oczywiście no, Mbappé tam nic nie mówi oficjalnie, że chce odejść, no ale nie ma co się oszukiwać, tak, no tam już osiąga tutaj sufit, po raz kolejny tutaj nie zdobywa Ligi Mistrzów z P S G, no to tutaj frustracja jego rośnie. Natomiast no rzeczywiście Real Madryt tutaj zwycięża, kapitalne spotkanie, kapitalny tutaj mecz. Zobaczmy sobie też na te statystyki, one są zdecydowanie po stronie królewskich. dwadzieścia jeden do dziesięciu, strzały, strzały na bramkę siedem do czterech, posiadanie piłki. P S G miało więcej posiadania piłki, podania więcej, praktycznie P S G miało tego podania. Celność podań, no to jest mniej więcej zawsze jest ta sama, praktycznie na tym samym poziomie. No i też rzuty rożne pięć do dwóch, pięć praktycznie tutaj do dwóch, spalone dwa do dwóch. Kapitalny mecz, kapitalny też koncert, jeśli chodzi o Mbappé, praktycznie koncert tylko jednego muzyka. W cieniu byli tacy zawodnicy jak Messi, czy też na przykład tutaj Neymar, absolutnie tutaj w cieniu. Chociaż wydawało się, że z taką ofensywą, tak wychodząc praktycznie taką ofensywą Neymarem, Mbappé i Messi, no muszą praktycznie zwyciężyć, wygrać to spotkanie. A tutaj Benzema ich rozklepał, tak, no już praktycznie zawodnik po trzydziestce, który przeżywa drugą młodość. Kapitalnie też wygląda tutaj Modric, aczkolwiek ja bym zwrócił uwagę też na jedną rzecz, że e, praktycznie Real Madryt gra tym samym składem personalnym, tutaj duża rola jest Carlo Ancelottiego, tak, Carletto, to on dużą po prostu odmianę dokonał, jeśli chodzi o tą drużynę. Szybka praktycznie gra. Wydawało mi się też, że oni szybko się też wypompują przy takiej grze po piętnastu, po dwudziestu minutach, a jednak nie. Oczywiście były różne fazy tego spotkania, było raz po prostu tak bardziej intensywnie, raz wolniej. Natomiast wydawało mi się, że oni się spompują praktycznie w pierwszej połowie, druga po-, połowa będzie po prostu kiepsko wyglądała. A byli tak dobrze przygotowani fizycznie, dobrze przygotowani taktycznie, no i też po prostu poszczególni zawodnicy też do dobrej dyspozycji, dobre też zmiany, jeśli chodzi o Carlo Ancelottiego. Jeśli chodzi o to spotkanie, zobaczmy sobie też na składy personalne. No trochę tych żółtych kartek się posypało, nie ma co się ukrywać, tak? No P S G też było nerwowe w tym spotkaniu. Mamy tutaj praktycznie trzy żółte kartki dla zawodników Realu Madryt. Zobaczmy sobie cztery żółte kartki dla zawodników P S G, w tym także do Donnarummy. No moim zdaniem Donnarumma troszeczkę nonszalancko zagrał w tym spotkaniu, jednak miałbym pretensje do niego, tak jak jest topowym bramkarzem i z reguły dobrze broni. Natomiast no taka kwestia, jak na przykład tam po prostu walczy z zawodnikiem Realu Madryt, wybija piłkę na aut, tak, gdzie to mogło się skończyć po prostu bramką. Kazus właśnie Liverpoolu, który pokonał Barcelonę, gdyby piłka została szybko wybita. No troszeczkę to po prostu takie niesforne, tak mógł wybić na tą piłkę na, na bok. Zresztą nie dziwię się tutaj że właśnie, że Neymar miał pretensje do Donnarummy za tego gola, że po prostu tutaj stracili tego gola. Natomiast yy, tak to właśnie wyglądało. P S G po raz kolejny prezentuje się kiepsko, natomiast Natomiast Real Madryt idzie dalej, idzie dalej i to zobaczmy sobie praktycznie z tym samym składem personalnym, to nie ma jakichś większych zmian transferów, jeśli chodzi o ostatni czas. E, tak, jeśli chodzi praktycznie o występ e, Kar-, e, Camavinga, tak, też zawodnik, do którego wiele osób miało pretensje przed tym spotkaniem, że mógłby dawać większą jakość, dobrze się zaprezentował w tym spotkaniu. No i dosyć ciekawa sprawa, tak, no odrodzenie, odżycie, praktycznie odrodzenie tutaj Realu Madryt, kapitalny mecz, dawno nie widziałem tak dobrego meczu w ogóle w Lidze Mistrzów, a jeszcze po prostu w wykonaniu Realu Madryt to same ręce same się składają do oklasków. Dobra, potem mamy jeszcze Manchester kontra Sporting Lizbona. Tutaj praktycznie ten mecz, no on był praktycznie już od samego początku, wiadomo jak będzie się, on się zakończy. No pięć do zera, no nie oszukujmy się, tak, Sporting musiałby tutaj zdobyć praktycznie sześć bramek, gdzie Manchester City miał jeszcze tam sytuacje stuprocentowe, tam miał praktycznie sytuację, ten piłkarz, no kurczę, wypadło mi nazwisko, dajcie mi nazwisko tego zawodnika, bo mi wypadło tutaj dwie sytuacje, miał, miał, miał Sterling. Sterling miał praktycznie dwie sytuacje stuprocentowe, gdzie powinien paść gol i byłoby tutaj tak nie pięć do zera, ale siedem do zera. No w tym meczu byłoby dwa do zera, ale w sumie to byłoby siedem do zera. No nie miał szans Sporting, e, tak. O ile te spotkanie na przykład Real kontra P S G, to można powiedzieć, że to było spotkanie, gdzie teoretycznie y, powinien być lepszy P S G, y, patrząc na zawodników. O tyle właśnie Manchester City kontra Sporting, no tutaj Manchester City absolutnie to lepszą drużyną, lepsza liga, nie ma tutaj jakiegoś większego zaskoczenia. Nawet gdyby Sporting zdobył dwie bramki, ale i tak by nie pokonał tutaj moim zdaniem Manchesteru. Także też bardzo dobry występ. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie